Siemanko, z tej strony Dawid i witam Was na moim kanale 4wheels by David. Dzisiaj chciałem Wam pokazać szybciutko, jak zrobić dodatkowe gniazdo zapalniczki w samochodzie. Jesteście zainteresowani, to zapraszam do oglądania. Więc, no wiadomo, potrzebujemy gniazdo zapalniczki, czy to takie, czy wmontowane do przykręcenia na samochodzie. Ja akurat potrzebuję takie, także robię takie. Można też sobie zrobić wyjście na USB, które są zupełnie, to jest zupełnie opcjonalne, tak? Fajnie by było, jakby ten kabelek był wyposażony w bezpiecznik, jak nie, to musimy go gdzieś po drodze wpiąć. Do szukania napięcia będziemy używać probówki takiej, tak, to jest zwykła żarówka. Tutaj jest plus, będziemy szukać to, podpinamy do masy lub też możemy użyć multimetra. No i oczywiście albo takie konektorki do połączenia, jeśli będziemy podłączać to przez kabel lub też takie różne. Dobra, idziemy do samochodu, Wam pokażę, jak to zrobić. Dostałem tutaj się do skrzynki z bezpiecznikami. W moim samochodzie jest skrzynka bezpieczników za schowkiem. Tak jak tutaj ktoś się podłączył już do czegoś. Co ja zrobię? Tutaj jest śruba, to jest metalowa konstrukcja. Tu się podłączę z masą do próbnika. Kramle od probówki mam podpięte. Tutaj sprawdzam jakieś gniazdo, na przykład takie tutaj jest puste i nie ma w nim prądu. Ja chcę mieć prąd po przekręceniu kluczyka, czyli ten tutaj pin sprawdzę, czy dochodzi prąd, jeśli przekręcę kluczyk, tak? Docelowo tutaj, gdzie jest ta kramla podczepiona, podczepię minus, tutaj podczepię plus. Dobra, zapłon mam włączony, teraz sprawdzamy na przykład tutaj i tutaj widzimy, że tutaj dochodzi prąd, kiedy przekręcimy po prostu kluczyk. Kiedy kluczyk odkręcimy z powrotem, zapłonu tutaj nie ma, czyli stąd wezmę plusa, stąd wezmę minusa i będę miał gotowe kable do gniazda, tak? Analogicznie, jeśli chcecie mieć prąd na stałe w gnieździe zapalniczki, musicie szukać stałego plusa, tak? Tak jak to ma miejsce na przykład tutaj, niezależnie czy jest kluczyk przekręcony czy nie, tu jest stały plus i ktoś sobie podłączył do stałego plusa. A ja zrobię w takim miejscu, gdzie tego plusa nie ma na stałe, tylko po przekręceniu zapłonu.
Odkręciłem tamtą śrubę, sobie wkręcę tą śrubę z powrotem, tak to będzie moja masa. Jeśli nie możecie znaleźć masy, poszukajcie jakiegoś metalowego elementu i tam na pewno będzie gdzieś masa, tak? A plus wezmę stąd. Przykręcę masę i przejdziemy dalej. Minus mam tam podłączony, plus wstawiłem taki konektor. Teraz go podłączę sobie tutaj do tego gniazda, tutaj gdzie był plus po zapłonie, tak. Dobra, jest. Tu mamy bezpiecznik. Bezpiecznik sobie wymienię na mniejszy, bo tu jest 15 A, ja potrzebuję to tylko do kamerki. I teraz po uruchomieniu zapłonu powinno nam tutaj działać dopiero, tak? Mam podłączoną teraz kamerkę, przekręcam zapłon. Jak widzimy, dioda się zapala, tak? Zapłon z powrotem się wyłącza i teraz kamerka powinna chodzić tylko kiedy jest samochód włączony, a nie cały czas. To by było na tyle, to sobie tam wszystko wprowadzę tak, aby nic nie kolidowało. I tą wtyczkę, tak jak mówiłem, sobie wyprowadzę tutaj w schowku, a jeśli chcecie, to możecie kupić po prostu gniazdo takie mocowane do pulpitu gdzieś, czy tutaj gdzieś je sobie zrobić, czy tutaj gdzieś z boku przymocować, jak Wam odpowiada, to według każdego potrzeb.